Natomiast nie jesteśmy naiwni jak dzieci, nie udajemy.
Alerta! Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta!
Chodź do dupy ci nakopię, gnojku!
Czemu? Nie, został. Dawaj, dawaj! No bo... Nie mogę tego zbliżyć, bo trzymam statuetki. Ale sami Państwo widzicie, na Krakowskim cały czas coś się dzieje. No i tak to wygląda.
Rzuca się na człowieka, no bydło. To jest bydło.
Policja!
No właśnie.
Policja!
Policja to pójdzie za nim, nie wołaj dzieciaku.
Policja! Policja!
No i tak to, proszę Państwa, wygląda. No nic, chodźmy, zobaczmy, co się dzieje. No tak to wygląda. Zaraz, moment.
Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta! Antifaszysta! Alerta! Alerta!
Poczekaj, zobacz.
Antifaszysta!
Dzień dobry panowie, ja przepraszam, a dlaczego krzyczeliście alerta antyfaszysta? Co to znaczy?
Dobra, my z nim nie gadamy. Dawaj.
No i tak to wygląda.
A czy pan coś wie na temat spółki Srebrna?
Spółki jak?
Srebrna, jest taka spółka. Wie pan coś na ten temat?
Nie,
ja nagrywałem.
Nie, ja nie nagrywałem, bo...
Ja nagrywałem, to zaraz będzie na YouTubie.
Proszę pana, może pan sobie na dupie to nagrać. Nie na YouTubie. We łbie wam się już poprzewracało. Tak, we łbach,
A jak pan skomentuje? No tak, jestem
No ale co skomentujesz? Świrostwo, co komentować?
Chodź, chodź, nie patrz na debila. Głów se nastawia.
No nic.
To mój żony pilnować
Panowie, czy możecie to jakoś skomentować to, co się wydarzyło?
Nie, nie będziemy z panem gadać.
Okej. No, także tak to wygląda. No, ktoś tę młodzież nauczył, że Jabłonowski i Sendecki to faszyści. No i kto? No, wiemy o tym, że Józef Stalin miał taki pomysł. Właśnie, no opowiadaj, co się działo?
No cóż, szanowni państwo, cóż, dzieci bić. Znaczy, ich łajdactwo polega na tym, że oni To jajko gęsie, oni są gnojki i wyzywają, obrażają, a przychodzi co do czego, to się okazuje, że są niepełnoletni. Jak tu bić niepełnoletniego gnoja? Ja poczekam, jak on dorośnie, to będzie 2-3 lata i wtedy będzie się musiał ze starszym panem zmierzyć. A był taki moment, chciałem mu załadować, ale tutaj szanowna pani tutaj bardzo roztropnie zadziałała, tak.
Jak to jest, bo